Witam serdecznie w kolejnym odcinku Inżyniera Programisty. Przechodzimy do kolejnego wpisu w, harmono- w harmonogramie prac, czyli komentarz, który został napisany w odcinku numer, czy pod odcinkiem numer sto sześćdziesiąt cztery, w którym przeczytamy. Fajnie by było zobaczyć jakiś filmik, a najlepiej kilka filmików z teorii maszyn i mechanizmów. Jest to temat słabo tłumaczony na studiach, a niektóre wydziały w ogóle go pomijają i w podręcznikach, a zarazem bardzo przydatny. Brakuje też przystępnych materiałów o tym na YouTube. Nie muszą to być zwykłe przykłady układów kinematycznych bez zastosowań, można też przedstawić coś ciekawego, mechanizm jakiejś konkretnej maszyny, na przykład strugarki czy podnośnika. Takie filmiki bardzo chętnie obejrzałoby też wielu moich znajomych z branży. I żeby przedstawić teraz plan na ten odcinek, podzielimy ten odcinek jakby na dwie partie. Pierwsza partia będzie to rozwinięcie powiedzmy myśli związanej z tym komentarzem widza jako wprowadzenie do tematu teorii maszyn i mechanizmów. Natomiast druga, druga część będzie dotyczyła zaprezentowania funkcjonalności programu SolidWorks do celów analizy czy też syntezy łańcuchów kinematycznych projektowanych mechanizmów. I z racji tego, że będziemy tutaj używać programu SolidWorks, czy też pokazywać się na razie tak wstępnie, to zapraszam w ramach podziękowania za możliwość korzystania z instruktażowej wersji programu SolidWorks na stronę autoryzowanego dystrybutora SolidWorksa, czyli firmę Solid Expert. I przykładowo w zakładce rozwiązania będziemy mieli taki katalog dodatkowych narzędzi jako dodatków do programu SolidWorks, dzięki czemu na, będziemy mogli poruszać się w jakichś specyficznych, specyficznych gałęziach jakiejś danej branży, co też będzie nam mogło w jakiś sposób pomóc, dlatego jeżeli by to Was zainteresowało, zapraszam do przeczytania. No i teraz wracamy już do tematu. Jeżeli chodzi o kwestię maszyn i mechanizmów, jeżeli pracujemy w dziale czy też w branży mechanicznej, prędzej czy później z tym się będziemy stykać praktycznie przez cały czas. Dlatego warto mieć chociaż jakieś podstawy w tym temacie, bo jak sami dobrze wiemy, z mechanizmami stykamy się praktycznie na co dzień i otacza nas to wszystko dookoła. I żeby teraz słowem wstępu dla osób, które być może jeszcze się z tym tematem nie spotkały, a dopiero się spotkają, to za takie przykłady najprostsze, które sobie możemy bardzo szybko wyobrazić, to na przykład mechanizm korbowo-suwakowy w silniku. Na przykład może być mechanizm chwytu kiści manipulatora, czy chwytak manipulatora, czy nawet coś takiego bardzo prostego jak osprzęt koparki. W zależności do czego ta koparka miałaby być przeznaczona, gdzie by miała pracować, no to na przykład możemy wyróżnić mechanizm przedsiębierny czy, czy podsiębierny. Może to być mechanizm ładowarkowy albo dźwigowy, czy chwytakowy. Może to być koparka z przeznaczeniem zgarniakowym, czy z mechanizmem zgarniakowym, więc To takie mamy najprostsze, najprostsze przykłady, gdzie znajdziemy właśnie proste, proste mechanizmy, czy wyciągnik hydrauliczny, czy jeżeli byśmy w ogóle projektowali cały na przykład manipulator od podstaw, czyli cały schemat kinematyczny manipulatora w tym przypadku możemy projektować, przedstawić w formie mechanizmu. Coś, co możemy w pracach, no powiedzmy, takich stricte domowych zastosować i możemy znaleźć mechanizm oscylacyjny w wyżynarce. Zaciski spawalnicze, na przykład uchwyty do drzwi szafek. Jeżeli teraz zobaczymy na, na uchwyty drzwi szafek, no to już zobaczymy, że one są bardzo ciekawie skonstruowane. No i tam na przykład bardzo ważny jest parametr siłowy, tak aby te, te uchwyty dobrze, czy też te zawiasy dobrze dopierały drzwiczki, aby nie, że tak powiem, latały jak chciały. Do tego mamy mechanizmy śrubowe czy cięgnowe, przekładnie różnego rodzaju, no i na przykład mechanizm zawieszenia w samochodzie, no to tutaj też to wszystko będziemy w stanie, w stanie wyróżnić. No i teraz mając to pojęcie jakby na tapecie, no to musimy w jakiś sposób, przygotowując się do pracy z tym naszym mechanizmem, czy, czy projektując go, czy analizując, musimy w jakiś sposób ten mechanizm zaklasyfikować, skwalifikować. I musimy w takich, takiej sytuacji poznać, jaka jest ruchliwość tego mechanizmu, czy z jaką ruchliwością możemy w ogóle ruszyć do tematu. Jeżeli jest to bardziej zaawansowany mechanizm, to jest taki etap jak wydzielanie grup strukturalnych. No i w końcu określamy klasę tego mechanizmu i do takiego stopnia, abyśmy mogli wyróżnić w każdym mechanizmie, nawet tym bardzo zaawansowanym, jakieś typy mechanizmów podstawowych. I tych typów mechanizmów podstawowych jest cała lista, że nie jestem w stanie teraz w pamięci tego wszystkiego tutaj wypowiedzieć i zajęłoby to zbyt długo, ale na przykład jeżeli byśmy wzięli coś najprostszego, jak, jak mechanizm kołowy, no to możemy mieć charakter toczny albo na przykład zębaty. Jeżeli weźmiemy dźwigniowy, no to może być, tak jak wspomniałem na początku, korbowo-suwakowy, a może być korbowo-wahaczowy, a może suwakowy albo jarzmowy dla, dla przykładu. Mogą być śrubowe, może być śrubowo-suwakowy albo śrubowo-dźwigniowy, może być mieszany, może być zapadkowo-dźwigniowy czy krzywkowo-dźwigniowy. No i w ten sposób budujemy całą paletę różnych rozwiązań, mechanizmów, które potem musimy w jakiś sposób policzyć. I teraz po co to liczymy? Po to, żeby znać charakterystykę prędkości w danym punkcie, w danym członie mechanizmu. Musimy policzyć charakterystykę przyspieszeń, charakterystykę pracy, charakterystykę siłową, dzięki czemu będziemy na przykład znali wpływ bezwładności, która działa na dany człon. I z tego tytułu, znając te parametry, znając na przykład bezwładność w jakimś w jakimś aspekcie, wtedy będziemy w stanie określić na przykład siły działające na ten człon i dzięki temu będziemy w stanie policzyć wymagany przekrój po to, aby na przykład uzyskać wymaganą sztywność. I to wszystko, co się pod tym kryje, skupia się na tym, co później na przykład przychodzi do konstrukcji. No i teraz, żeby przejść do, do przykładu, jak to jest z tym, z tymi schematami, no bo wszystko opiera się na tym, że przygotowujemy jakiś schemat. No i teraz, tak jak powiedziałem, przechodzimy do tej drugiej części, gdzie będziemy tutaj funkcjonalność programu SolidWorks wykorzystywać. No i przykładowo, mając tutaj taki zarys takiego złożenia, który tutaj przygotowałem, ono jest dużo częściej ukryte, ponieważ jeszcze jest to nieskończone, a będzie to związane z innym odcinkiem, który w przyszłości się pojawi. No i teraz jest tu przygotowana taka animacja, no i od razu jak mamy do czynienia z SolidWorksem, no to mamy w głowie, że będziemy działać z modelem trzy D. No ale teraz skoro będziemy ten układ nasz, czy ten nasz mechanizm projektować, no to nie mamy podstaw do tego, żeby coś zamodelować, no bo dopiero będziemy to liczyć, dopiero będziemy to uzgadniać. Więc no, dobrze by było na początku wyjść z jakiegoś schematu prostego. I to dosłownie, co było przed chwilą przedstawione, zostało tu przedstawione na tym szkicu jako schemat właśnie kinematyczny tego mechanizmu, który był uprzednio, przed chwilą pokazany, zastąpiony właśnie uproszczony. No i teraz pytanie, czy takie coś w ogóle można w SolidWorksie uruchomić i na przykład sprawdzić przy zadanej prędkości kątowej tej korby, jaka będzie prędkość w punkcie C członu trzy. No i teraz to, co właśnie tutaj widzimy, czyli mamy przeguby A B C, no i mamy w tym mechanizmie wyróżnione trzy człony, czyli pierwszy człon to będzie korba oznaczona jeden, potem mamy wodzik, czyli człon numer dwa, no i suwak, który po prowadnicy jest, po prowadnicy się porusza, jest tym członem trzecim. No i dzięki temu, znając charakter ruchu danego członu, musimy ten ruch opisać, czyli jakim ruchem porusza się człon pierwszy, jakim ruchem porusza się człon drugi, potem trzeci. To nam pozwala wyjść do tego, żeby rozpocząć od podstaw, czyli właśnie od kinematyki, czyli tutaj, gdzie nie zastanawiamy się nad wpływem innych sił działających na nasz, na nasz układ. No i teraz pytanie, no to, no to teraz jak można ten, ten schemat uruchomić w SolidWorksie i czy da się, da się to zrobić po to, żeby na przykład sprawdzić, jaka tu jest prędkość i, i możemy to wykorzystać po to, że gdy będziemy próbować rozrysować teraz to na kartce i policzyć, to oczywiście typowe zagadnienie studenckie, gdzie jest jakby to podstawa do tego, żeby nauczyć się czy też rozpoznać, w jaki sposób ten, ta, ta charakterystyka działa, jak to jest przedstawione i potrafi, znaczy zrozumieć sens tego, no to wiadomo, że wykorzystamy bardziej zaawansowane programy już w przyszłości po to, aby do takich zagadnień dochodzić w szybszy sposób, a nie na piechotę liczyć na kartce wszystkie po kolei prędkości przyspieszenia, gdzie bardzo łatwo jest się przy tym pomylić. I właśnie po to Ruszymy tutaj kwestię tego w, w programie SolidWorks, aby właśnie mieć jakieś narzędzie, dzięki któremu będziemy mogli zweryfikować, czy to, co my zakładamy, będziemy, czy też to, co liczymy, liczymy poprawnie. I teraz w jaki sposób teraz ten schemat tutaj w SolidWorksie uruchomić, aby można było to, tą symulację przeprowadzić? W pierwszym kroku będziemy musieli uruchomić sobie moduł złożenia. Zatem mamy teraz moduł złożenia, no i zwykle jak mamy w głowie, uruchamiając ten moduł, to sobie wyobrażamy, że no powinniśmy mieć model. Tutaj tego modelu nie mamy, ale mamy taki komunikat, który prawdopodobnie zwykle pomijamy, nie skupiamy się na nim, tylko od razu przechodzimy do okienka otwarte dokumenty i tam ładujemy po kolei modele trzy D, żeby można je było ładnie poskładać. Zatem skupmy się teraz właśnie na tym komunikacie, który tutaj jest i na tym przycisku utwórz układ. I w momencie, jak sobie teraz to klikniemy, pojawia się taka płaszczyzna, na której właśnie możemy wstępnie zamodelować nasz, nasz mechanizm, ale właśnie w postaci takiej bardzo uproszczonej, jaka została przedstawiona na tym schemacie. I teraz spróbujemy sobie uruchomić tą symulację tylko po to, żeby przedstawić Wam narzędzie, natomiast to, jak to policzyć, czyli zgodnie z prośbą w tym komentarzu, która tu została, to już będą kolejne odcinki, po to, aby po prostu osoby to oglądające nie skupiały się już na tym, jak to jest zrobione, jak to działa, tylko żeby skupiły się na faktycznym problemie, jak to policzyć. Natomiast tutaj przygotujemy sobie podstawową wiedzę na temat, jak zrobić to w SolidWorksie, po to, że jak już będziemy coś liczyć, żebyśmy mogli w prosty sposób sprawdzić. Zatem przechodzimy do tej płaszczyzny naszej tutaj z powrotem i w pierwszej kolejności, mając ten układ, narysujemy sobie trzy odcinki, które będą symbolizowały nasz mechanizm. W jakim stopniu my to zrobimy, to już zależy od nas. Żeby pokazać, jakie to jest bardzo proste, ja do tego celu użyję, jeżeli tutaj wszystko dobrze, dobrze teraz na, na żywo to tłumaczę, trzech odcinków i to nam wystarczy, żeby ten nasz układ można było uruchomić i na przykład odczytać prędkość poruszania się, no czy też prędkość w punkcie C. Na razie nie wchodźmy tutaj bardzo w szczegóły, który, który jest tutaj na przegubie oznaczony. Więc teraz tak, w pierwszej kolejności każdy człon mechanizmu musimy sobie przedstawić jako blok i do tego celu służy nam tutaj taka funkcja jak utwórz blok. Czyli powiedzmy, że to będzie nasza prowadnica. Oczywiście te mechanizmy możemy w pełni wymiarować. Możemy te mechanizmy w formie szkicu sobie zapisywać na dysku i potem poprzez funkcję wstaw blok wstawiać określony już ten nasz człon tego mechanizmu, tam gdzie już będzie on sparametryzowany, czyli zwymiarowany, określony. I teraz powiedzmy, że ten nasz człon będzie tutaj pierwszy i on będzie jako podstawa po to, abyśmy mogli ten nasz mechanizm uruchomić. I teraz sobie klikam na ten odcinek I klikam sobie na przycisk Utwórz blok. No i teraz mam elementy bloków, co w nim się znajduje. No i powiedzmy, że to będzie ta nasza linia. Nie muszę wcale tej podpory, którą tutaj tak ładnie rozrysowałem, przedstawiać w identyczny sposób na tym schemacie. To już mi jest wystarczające, ponieważ w momencie jak ja to potem zablokuję, będę miał podstawę do tego, aby mieć punkt odniesienia do zablokowania motoru napędzającego, czy też napędu napędzającego mój mechanizm. Teraz taki przerywnik jeszcze na szybko zrobię, ponieważ być może ktoś się z Was zastanowił, w jaki sposób zrobiłem kreskowanie, nie mając tutaj żadnej obramówki. Zobaczcie, jeżeli sobie teraz na szkicowniku narysuję jakiś prostokąt dowolny, który będzie stanowił obrys mojej bazy. Jeżeli chodzi teraz o grubości, mogę do tego celu utworzyć sobie warstwy. Warstwy klika się we właściwościach i możemy sobie dodawać inne warstwy. Być może będzie to wiele osób kojarzyło z tematu AutoCADa, gdzie będziemy mogli definiować, czy dana warstwa będzie widoczna, czy będzie drukowana, jaki będzie kolor, jaki będzie styl linii oraz jaka będzie jej grubość. No i teraz powiedzmy, że mamy na razie te wszystkie tutaj krawędzie tego prostokąta opisane bez domyślną, domyślną warstwą, czyli po prostu brak. I przechodzimy do adnotacji. Mamy tutaj taki funkcja kreskowanie, wypełnienie obszaru. No i teraz sobie zakreskujemy. Ładnie wybierzemy sobie może stal, abyśmy mieli ukośne, wybierzemy sobie warstwę, może brak. No i teraz zaakceptujemy. Co prawda teraz ta warstwa mi się chyba nie wybrała. Jeszcze raz. O, teraz jest wszystko w porządku. No i teraz jak weźmiemy sobie, spróbujemy sobie wyeksportować to do P D F a, po to abyśmy na przykład mogli ten rysunek wkleić, nie wiem, do sprawozdania czy do, do miejsca, gdzie będziemy to przeliczać. Więc jak sobie teraz to w ten sposób wydrukujemy, no to widzimy, że ta, ten, ten kwadrat, prostokąt został prawidłowo wygenerowany z tym kreskowaniem, ale mamy te granice. I teraz mając utworzoną warstwę niewidoczne, gdzie nie widzimy, jest przekreślone oczko, teraz już widzimy, że się pojawia, nie jest ona widoczna i tak samo nie jest uwzględniana przy wydruku, jeżeli byśmy chcieli wydrukować lub eksportować do innego pliku zewnętrznego. I teraz mając te, ten prostokąt, zaznaczamy te trzy krawędzie i zmieniamy warstwę na niewidoczne, którą sobie tam wcześniej utworzyłem. I w tym momencie uzyskujemy taki efekt, gdzie mamy kreskowanie, a nie mamy obszaru ograniczającego. I teraz w tym momencie zamknę sobie ten P D F, wyeksportuję jeszcze raz za P D F OK, zapisz, tam są domyślne ustawienia w tym P D F-ie. No i teraz jak sobie wyeksportujemy, mamy ładnie tutaj zrobioną już kreskowanie jako symbol tej bazy nieruchomej. Gdybyśmy chcieli do tego typu schematów, czy do schematów na przykład obliczeń wytrzymałościowych, gdzie różnego rodzaju podpory rysujemy, więc tu jest taki kruczek na to, jak to szybko zrobić. Dobra, przechodzimy teraz do tematu mechanizmu. I teraz analogicznie zajmujemy się kolejnymi członami. Możemy sobie na przykład oś konstrukcyjną jak najbardziej tutaj stworzyć, nawet taką chwilową, po to, żeby na przykład nadać kąt, teraz sobie nie trafiłem niestety, żeby nadać na przykład kąt początkowy, z jakim będziemy uruchamiać nas, nasz mechanizm, czyli na przykład czterdzieści pięć stopni, to sobie możemy ukryć albo po prostu skasować. Możemy sobie teraz ten człon znowu już uwzględnić jako kolejny właśnie ten blok i tak samo przechodzimy do naszego wodzika. I teraz tutaj już na razie nie będę, ponieważ identycznie możemy go zwymiarować, spozycjonować, jak nam będzie to pasowało. Możemy sobie znowu utworzyć blok. No i ktoś powie, że jeszcze nie mam suwaka, a ja powiem, że wszystko, co mi potrzebne do uruchomienia tego mechanizmu, już mam, resztę robię wiązaniami. Czyli teraz, żeby powiedzmy było wszystko od początku, czy też zgodnie jakby z zasadami, no to powiedzmy, że bazę wiążę z punktem zero mojego układu współrzędnych poprzez relacje wspólne. Ten człon już teraz powiedzmy ta baza poszła nam do punktu zero. Teraz powiedzmy ten człon napędowy, ten, czyli ta nasza korba, również poprzez wybór punktu łączę z punktem zero poprzez relacje wspólne. I ten kąt ustalony, który został, czy nawet wymiar, on nie zostanie zmieniony. W takiej postaci, jak zostanie ten, ten nasz człon przedstawiony nawet w takiej bardzo prostej postaci, czy bardziej zaawansowanej, zostanie bez zmiany wymiarów przeniesiony. No i teraz w analogiczny sposób możemy połączyć człon naszego wodzika z członem korby, czyli wspólne. No i teraz pytanie, co zrobimy jeszcze z tym, z tym suwakiem. I teraz jak zobaczymy sobie na ten schemat z powrotem, to być może zauważymy, że jeżeli byśmy sobie teraz przedłużyli ten odcinek w ten sposób, to w tym układzie pokrywa nam się oś prowadnicy z punktem bazy. Jeżeli byśmy sobie teraz przeszli do naszego zagadnienia, to wystarczy, że teraz punkt końcowy wodzika zaznaczymy wspólnie z punktem początkowym, czyli tu teoretycznie, gdzie jest obrót korby, i zaznaczymy sobie relację poziomo. W tym, w tej postaci ten punkt będzie się zawsze poruszał współliniowo z osią, która by przechodziła właśnie poziomo przez ten punkt zero. Być może można by to było łatwiej wytłumaczyć, ale na początku nam to wystarczy. I teraz, abyśmy mogli jeszcze ruszyć, musimy sobie tą naszą bazę, którą tutaj utworzyliśmy, ustawić jako nieruchoma. Dzięki temu będziemy mieli punkt odniesienia. Teraz możemy wyjść sobie z układu, no i przejść do etapu, gdzie będziemy ten mechanizm mogli uruchomić. Aby można było to zrobić, musimy przejść do dolnej zakładki badanie ruchu, ale na początku, jeżeli sobie uruchomimy, rozwiniemy listę, mamy tylko dwa wpisy, mamy animację i podstawowy ruch. Brakuje nam jeszcze jednego elementu, ale żeby ten element mógł zostać aktywowany w zakładce dodatki SolidWorks, jeżeli nasza wersja SolidWorksa na to pozwala, musimy uruchomić moduł SolidWorks Motion. W momencie, gdy uruchomimy ten moduł, w zakładce listy możliwości pojawia nam się trzecia opcja do wyboru, czyli analiza ruchu. I teraz, mając tutaj analizę ruchu, jesteśmy w stanie nadać napęd wybrany na nasz już mechanizm, w tej postaci taki bardzo mega uproszczony, gdzie będziemy próbowali teraz go zainstalować. I powiedzmy, wybieramy punkt, gdzie będzie obrót. Ten punkt został już przez program wykryty oraz będzie oraz została pokazana strzałka, czyli yy, będzie w którą stronę obracała się ta korba. I teraz wskazujemy komponent, względem którego nastąpi przeniesienie, czyli ta nasza baza. Teraz co prawda nie zostało to wykryte, ale nawet jeżeli wskażę tą linię mechanizmu, to i tak ona będzie się musiała poruszać, ponieważ nasza baza jest tutaj nieruchoma. I czasami może się zdarzyć taka sytuacja, akurat u mnie w tym momencie się to nie wybrało, ta baza, natomiast takie zaznaczenie również pozwoli ten mechanizm uruchomić. I teraz wybieramy parametru. Możemy w tym przypadku oczywiście najlepiej, najprościej będzie ustawić stała prędkość, ale mamy tu różne inne funkcje do wyboru, z których możemy w zależności od tego, jaki mamy mechanizm, jaki jest jego charakter, jak on działa, ustawić odpowiednią funkcję. Możemy dać stałą prędkość, możemy z tą prędkością sterować poprzez wykres rozkładu prędkości w czasie, więc tych możliwości mamy naprawdę tutaj bardzo wiele. No i teraz powiedzmy, że zadamy jakąś wartość, na przykład pięćdziesiąt obrotów na minutę, i w ten sposób sobie to aktywujemy. Pojawia nam się teraz na osi czasu paleta tutaj wykresów i żeby teraz móc to uruchomić, powiedzmy, że rozwiniemy sobie czas trwania do dziesięciu sekund i teraz przechodzimy już do obliczania. I w tej sytuacji widzimy, że nastąpiło obliczenie i zasymulowanie, jak ten nasz mechanizm działa. Zrobimy to teraz troszeczkę wolniej. W tym celu nie musimy zmieniać tak naprawdę prędkości obrotowej, bo powiedzmy, że taka wynika z warunków pracy, a my chcemy tą symulację przeprowadzić odrobinkę wolniej, więc możemy zmienić jej sposób przedstawienia, czyli prędkość odtwarzania. I również jak sobie z powrotem przeliczymy, I teraz sobie puścimy, no to już będziemy widzieli, że to jest e, dużo wolniej się porusza. I teraz zobaczcie, że to wiązanie, które zostało narzucone na punkt tego wodzika, niejako przedstawia nam ruch suwaka po prowadnicy. I teraz widzicie, że naprawdę niewiele potrzeba do szczęścia, aby prosty mechanizm można tutaj było zasymulować. Ok. No i teraz e, rysując taki mechanizm sobie na kartce, obliczając go, że tak powiem, na piechotę po kolei, na przykład jeżeli byśmy chcieli wykreślić e, plan prędkości, czy po, policzyć te prędkości na przykład w tym punkcie zaznaczonym teraz na pomarańczowo, czy metodą analityczną, czy metodą grafoanalityczną, no to musimy no jakiś czas poświęcić i tych operacji wykonać i uważać, żeby się tutaj nie pomylić. Ale równocześnie możemy to zweryfikować właśnie korzystając tutaj z możliwości programu SolidWorks. Klikając przycisk wyniki i wykresy, możemy teraz żądać od programu, aby on pokazał nam wykres rozkładu prędkości w tym punkcie. Więc sobie wybieramy kategorię przemieszczenie, prędkość, przyspieszenie, kolejno na przykład prędkość liniowa i wybieramy komponent, powiedzmy wielkość. Możemy względem osi X, względem osi Y, Z i wielkość. Wielkość w angielskiej wersji będzie to po prostu magnitude, czyli będzie cały przekrój prędkości dla tego punktu przekazany i wskazujemy, gdzie my chcemy sobie to ustawić. I teraz będzie względem czasu. Jednocześnie jest tu taka funkcja jak pokaż wektor w oknie graficznym. Jeżeli to zaznaczymy i y, uruchomimy tą symulację, dodatkowo będziemy widzieli wektor, którego rozmiar będzie się zmieniał w zależności od wartości tej prędkości, oczywiście w skali tego wykresu. Teraz jest to bardzo przeskalowane. Widzimy, że wykres został już tutaj wygenerowany, został narysowany. Widzimy, jakie mamy wartości. Można to oczywiście sprawdzić w danym czasie. I teraz, gdy uruchomimy, nie wiem, jak to będzie widoczne w nagraniu, ponieważ to będzie lekko klatkowało, ale być może jeżeli ktoś będzie chciał samemu spróbować, to będzie mu łatwiej do tego dojść. Gdy sobie teraz uruchomimy tą symulację, to no chyba niestety bardzo to klatkuje, więc możecie tego nie widzieć tutaj, co się teraz dzieje, ale widzimy na pewno wyraźnie, jak zmienia się prędkość poprzez to, w jaki sposób przedstawia się ten wektor prędkości. I teraz analogicznie możemy przedstawić przyspieszenie. Jeżeli obciążymy nasz układ siłą, to charakterystykę siłową wyznaczymy, ale myślę, że do tego będziemy przechodzić w przyszłości. Dlatego w kolejnym odcinku, gdy już będziemy rozwiązywać jakiś kolejny przykład krok po kroku od podstaw, jak się za, tę, za tą analizę zabrać, to właśnie obliczając prędkości na przykład w wybranych punktach, będziemy sobie weryfikować tu w programie, lub też sami będziecie mogli sobie próbować, jak, czy te obliczenia, które wykonujemy, są poprawne, czy są zbieżne z tym, co mówi w programie. Możemy sobie na podstawie rozpisanych równań również te obliczenia wprowadzić do Excela, tam wygenerować wykres prędkości. Także to jest kwestia naprawdę co, czego kto potrzebuje i ile ma, że tak powiem, czasu czy chęci do tego, aby to przećwiczyć. I myślę, że to jest słowem wstępu przedstawienie możliwości. Mam nadzieję, że tu ciekawe były tematy związane właśnie z obsługą SolidWorksa i pokazać, pokazaniem tych możliwości, które, które są tutaj dostępne. No i myślę, że w kolejnym odcinku tutaj ruszymy coś bardziej, aczkolwiek może być taka sytuacja, że te odcinki z teorią maszyn będę przeplatał z inną tematyką, ponieważ jest tu dużo teorii, być może będzie to miało bardzo mało związku z samym SolidWorksem, a więcej z typowymi obliczeniami, więc żeby po prostu nie było takiej monotonii, to być może, że kolejny odcinek będzie dotyczył czegoś z modelowania albo z jakichś może obliczeń, to zobaczymy, a powiedzmy może na przykład za dwa odcinki wówczas będzie jakiś przykład, gdzie będziemy coś sobie już tak liczyć po kolei w, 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 miar, w ramach nagrania materiału. Dobra, na ten moment dziękuję za uwagę i zapraszam na kolejny odcinek.